Drodzy panowie i panie, czy wy co miesiąc robicie samo badanie? Niby każdy wie, że trzeba, ale czy każdy wie jak? I czy każdy robi? Mamy listopad, a listopad to już tradycyjnie miesiąc walki z rakiem jąder. Tak samo jak październik to miesiąc walki z rakiem piersi. Listopad to po angielsku November, mężczyzna po angielsku to man i stąd się wzięło Movember. Zatem oficjalnie mamy Movember i przypominamy sobie wszyscy o tym, że mamy regularnie się samobadać. I starzy, i młodzi. Zatem jak się badać? Czasami słyszę od niektórych, że jestem kobietą z jajami, ale muszę Wam się przyznać do tego, że nie mam jaj.
What?
Szukamy wszelkich zmian, wszelkich anomalii, wszelkich guzów, utwardzeń, zmian wielkości, kształtu, coś na skórze. Tego szukamy. Mówienie o dotykaniu prywatnych części ciała to muszę przyznać, że jest dla mnie spore wyzwanie, ale zachęcił mnie do tego Eurowag, który aktywnie wspiera organizację non-profit Lono i sam też robi szkolenia na temat profilaktyki raka piersi, raka jąder dla swoich pracowników, dla swoich klientów. Wybierzcie sobie jakąś jedną datę w miesiącu, na przykład pierwszy, albo może 10, jak jest wypłata. Tego samego dnia każdego miesiąca zróbcie sobie samo badanie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się zdrowo, cześć i badajcie się!